Dzięki. A nauczysz mnie strzelać?
Co ci przyszło do głowy?
Chcę tak jak ty.
Przestań.
To jest mały sabotaż. Ja chcę poważnej konspiracji.
Wchodzę w to.
Więc nauczysz mnie strzelać.
Ale to nie jest dla kobiet.
Nie to nie.
Może przynajmniej da się na tym podgrzać.
Czuwaj. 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 Blado to widzę, chłopaki.
Ilu było Spartan pod Termopilami?
300.
Chwała poległym.
Baczność! Klapka. Krzyż, rogatywka. Słoń, schowaj tę czekoladę. Rogatywka. Giemont, czapka. Do przysięgi!
Co jest?
Nie ma zgody.
Co robimy?
Mamy to w dupie.
No dobra, w porządku.
Jedziemy. Panowie, panowie!
Tadeusz, jesteś tam?